To była zwykła piątkowa noc. Joanna Wnuk, 15-letnia dziewczyna, wracała ze spotkania w sąsiedniej wsi. 3 kilometry to dystans, który miała do pokonania, aby wrócić bezpiecznie do domu. Jednak niestety nigdy do niego nie dotarła. Przez 3 tygodnie szukała jej cała społeczność. Straż, policja, rodzina, znajomi. Niestety jej ciało zostało znalezione w polu, zmasakrowane. Bez oczu, bez zębów i bez godności. Miała 15 lat. Jej życie zatrzymało się dokładnie tamtej nocy, a sprawca do tej pory nie został odnaleziony. Tę sprawę aktualnie bada Archiwum X. Ja nazywam się Kamila Rolak, jestem kryminologiem i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu dotyczącego brutalnego zabójstwa Joanny Wnuk. Dzień dobry. Wszystkie informacje, które usłyszycie Państwo w tym odcinku, pochodzą z moich prywatnych rozmów z rodziną zamordowanej, ze środowiska, w którym żyła Asia, oraz dostępnych reportaży i materiałów policyjnych. Joanna Wnuk przyszła na świat 17 kwietnia 1986 roku. Była trzecim dzieckiem w rodzinie pani Wandy i pana Stanisława, ojca, który na co dzień pracował jako operator sprzętu ciężkiego, a pani Wanda zajmowała się domem. Joanna dorastała w Krąpielu, niewielkiej miejscowości w województwie zachodniopomorskim, oddalonej zaledwie 10 kilometrów od Stargardu. Dom rodzinny tętnił życiem. Joasia miała również starszą siostrę, Barbarę, z którą tworzyła niemal nierozerwalny duet. Oraz brata. Od najmłodszych lat wyróżniała się otwartością i łatwością nawiązywania relacji. Wszyscy mówili, że była pięknym dzieckiem, nie tylko z wyglądu, ale i z charakteru. Jej naturalny urok, jej pogoda ducha sprawiały, że szybko zjednywała sobie rówieśników. Uwielbiała muzykę, między innymi jej ulubionym zespołem był zespół Lady Pank. W 2001 roku Joanna miała 15 lat i uczęszczała do gimnazjum. Wtedy też pojawiło się w jej życiu pierwsze młodzieńcze uczucie. Seweryn, chłopak o 2 lata starszy z sąsiedniej wsi Żukowo.
Byli razem od początku stycznia, więc zaledwie od kilku miesięcy. On miał 17 lat, ona 15. Związek ten był ich pierwszym poważniejszym doświadczeniem z całym bagażem emocji typowych dla wieku dorastania, naiwnej namiętności, zachwytu i niewinnej fascynacji. 31 maja 2001 roku. To był zwyczajny wiosenny czwartek. Dzień, w którym nic nie zwiastowało tragedii. Około godziny 18 Joanna wraz ze swoją starszą siostrą Barbarą poinformowały mamę, że wybierają się do sąsiedniej wsi. Chciały odwiedzić chłopaka Joanny, 17-letniego Seweryna oraz jego siostrę Marlenę, z którą z kolei przyjaźniła się Basia. Żuków, do którego zmierzały, leżał zaledwie 3 kilometry od ich rodzinnego Krąpiela. Droga była im znana, od wiejskiej ścieżki, przydrożne przystanki, fragmenty lasu i pola, w których latem bawiły się jeszcze jako dzieci. Spotkanie u Seweryna nie różniło się niczym od dziesiątek innych młodzieńczych wieczorów. Rozmowy, śmiechy, wspólne chwile, takie, które w pamięci nastolatków pozostają długo, choć z perspektywy dorosłych wydają się zupełnie zwyczajne. Czas jednak płynął nieubłaganie. Około godziny 22 Barbara zaczęła nalegać, że to już najwyższa pora, aby wracać. W domu czekała na nie mama, a droga powrotna w ciemności, nawet jeśli krótka, nie należała do najprzyjemniejszych. Seweryn zaoferował, że odprowadzi do domu obie dziewczyny. Wyruszyli wspólnie, kierując się w stronę Krąpiela. Po drodze rozmawiali, żartowali. Atmosfera była lekka, bez cienia niepokoju. W połowie drogi, przy jednym z przydrożnych przystanków, zatrzymali się. To właśnie tam Seweryn postanowił zostać chwilę dłużej z Joanną. Barbara ponownie nalegała, żeby już wracać, no noc była coraz ciemniejsza, a mama z pewnością zaczynała się niecierpliwić. Seweryn jednak zapewnił, że odprowadzi Joannę pod same drzwi i Barbara nie ma się czego obawiać. Basia, przekonana jego słowami, ruszyła sama w dalszą drogę. Była pewna, że siostra wkrótce ją dogoni, trzymana za rękę przez swojego chłopaka. Do domu wróciła około godziny 22:30, jeszcze nie wiedząc, że to był ostatni moment, w którym widziała Asię żywą. Joanna została na przystanku razem ze swoim chłopakiem. Według późniejszych zeznań Seweryna spędzili tam około 10, może 15 minut. W tym czasie miało dojść między innymi do zbliżenia seksualnego, a potem około godziny 22:45 ich drogi się rozeszły.
Mimo wcześniejszych obietnic, że odprowadzi Asię pod sam dom, Seweryn nagle zmienił zdanie. Przypomniał sobie, że musi wracać do nauki. Zbliżała się przecież semestralna klasyfikacja. Zdecydował, że jego sprawy szkolne są po prostu ważniejsze. I właśnie tak zostawił 15-letnią dziewczynę samą w późną, ciemną noc na drodze pomiędzy dwoma wsiami, a sam poszedł w swoją stronę. Asia ruszyła w swoją, jednak do domu już nigdy nie dotarła. Kiedy jej mama, pani Wanda, zauważyła, że córki nie wracają razem, poczuła zawód, że dziewczyny się rozdzieliły i jednocześnie, co zupełnie normalne, narastający niepokój. No bo gdzie teraz była Asia i dlaczego tak długo jej nie ma? Początkowo pani Wanda postanowiła poczekać, licząc, że wkrótce wszystko się wyjaśni. Nie wiedziała jeszcze, że ta noc na zawsze zmieni życie całej rodziny. Kiedy minęły pierwsze godziny, a Joanna wciąż nie wracała, pani Wanda nie mogła już dłużej czekać. Sama wsiadła na rower i ruszyła, by choć część tej trasy przejechać, szukając córki. Jednak było bardzo ciemno. Po drodze, jak wspomina, mijała grupę mężczyzn, którzy imprezowali przy piwie. Cały czas nawoływała imię Asi, ale jej głos niknął w nocnym chłodzie. Nigdzie nie było śladu córki. Kolejny dzień także nie przyniósł ulgi. Zaniepokojona matka znów wyruszyła na poszukiwania. Nawet postanowiła skontaktować się z rodziną Seweryna. Jego matka stanowczo zapewniała, że chłopak spał spokojnie sam w swoim łóżku. Pani Wanda jednak nie dawała za wygraną. O świcie po raz kolejny przemierzała znajomą trasę. Pola, łąki, przydrożne zagajniki. Wciąż wołała imię Asi, wciąż miała nadzieję, że dziewczyna po prostu się odezwie. Niestety, wszystkie wysiłki kończyły się tym samym. Ciszą. Koleżanki Joanny również nie wiedziały nic o jej losie. Ustalenie miejsca pobytu nastolatki nie przynosiło żadnych efektów. I wtedy, 2 czerwca 2001 roku, pani Wanda podjęła decyzję, której tak bardzo się obawiała. Oficjalnie zgłosiła zaginięcie swojej córki. Poszukiwania trwały nieprzerwalnie. Przez kolejne 2 tygodnie w akcję zaangażowali się wszyscy. Sąsiedzi, znajomi Asi, strażacy, policjanci. Przeczesywano pola, zagajniki, rowy, każdy fragment terenu, gdzie tylko mogłaby się pojawić. Każdy dzień bez wieści potęgował poczucie bezradności. I dopiero 19 czerwca, niemal 3 tygodnie po zaginięciu, nastąpił przełom.
Rolnik, który tego dnia rozpoczynał prace polowe, natknął się na coś, co na zawsze zapisało się w pamięci mieszkańców Krąpiela. To było ciało Joanny. Asia miała na sobie białą bluzkę z krótkim rękawem i mini spódnicę. Brakowało jednak części garderoby, majtek i kurtki. Jej buty odnaleziono rzucone kawałek dalej. Od razu pojawiło się najczarniejsze przypuszczenie, że motyw tej zbrodni miał podłoże seksualne. Ciało Joanny zostało zmasakrowane. Śledczy ustalili, że została brutalnie zgwałcona, a następnie uduszona. W chwili, gdy matka miała rozpoznać ciało córki, zobaczyła obraz, którego nie zapomni już nigdy. Brak oczu, brak zębów, rozpruty brzuch. Asia leżała na plecach, a ostateczną przyczyną śmierci było uduszenie ziemią. Piach zalegający w jej drogach oddechowych. Była tak mocno trzymana. To nie było zwykłe zabójstwo. To był akt przemocy o znamionach szczególnego okrucieństwa. Jej bielizna została zdjęta w sposób wskazujący na działanie sprawcy, bez śladów rozrywania rajstop. Buty zostały zdjęte bez odpinania zasówki. Te detale są niezwykle ważne. W literaturze kryminologicznej przecież podkreśla się, że takie elementy mogą wskazywać na chłodne, metodyczne działanie sprawcy, a nie na chaotyczną walkę. To nie było dzieło przypadku. To było kontrolowane działanie człowieka, który miał świadomość tego, co robi. Brak części garderoby, majtek i kurtki także nie jest przypadkową kwestią. To klasyczny sygnał, który być może wskazuje na tak zwane trofea, czyli przedmioty zabrane przez sprawcę, by wracać do wspomnień o zbrodni. To, co spotkało Asię, to nie tylko gwałt i morderstwo. To całkowita depersonalizacja ofiary, sprowadzenie jej do przedmiotu. Jej ciało stało się dla sprawcy polem do wyładowania frustracji, gniewu i dewiacyjnych potrzeb seksualnych. Przypuszcza się, że Joanna mogła znać swojego oprawcę. Wskazuje na to kilka elementów. Po pierwsze, była dziewczyną szybką, zwinną, nie bała się ludzi, ale nie była też lekkomyślna. Jej mama wielokrotnie podkreślała, gdyby spotkała na swojej drodze obcego mężczyznę, o tej porze, w tak odludnym miejscu, uciekałaby bez zastanowienia, a jednak tego nie zrobiła. To rodzi podejrzenie, że sprawcą mógł być ktoś znajomy. Istnieje także teoria, że sprawców było dwóch. Jeden miał dociskać ją do ziemi, a drugi gwałcić i zadawać ciosy. Tłumaczyłoby to rozmiar obrażeń i sposób, w jaki została obezwładniona. Taka forma przemocy, dwie osoby działające wspólnie w kryminologii, określana jest jako współsprawstwo, które znacząco obniża szanse ofiary na jakikolwiek opór.
Policja oczywiście zabezpieczyła ślady biologiczne, w tym DNA, które odnaleziono między innymi na butach Joanny. To właśnie w tych mikroskopijnych śladach miała kryć się prawda o sprawcy. Jednak mimo zabezpieczenia tego materiału dowodowego, sprawa w krótkim czasie trafiła na półkę. 1 grudnia 2001 roku prokuratura rejonowa w Stargardzie umorzyła śledztwo z powodu niewykrycia sprawców. Od samego początku w kręgu podejrzeń znajdował się Seweryn, czyli chłopak Joanny. Dziś po latach mężczyzna z rodziną, dziećmi, próbujący odciąć się od tej dramatycznej historii. Jednak w tamtych latach to właśnie na niego padał najcięższy cień podejrzeń. Śledczy przeprowadzili zarówno badania wariograficzne, jak i testy DNA. I choć wyniki nie potwierdziły jego bezpośredniego udziału w brutalnym zabójstwie partnerki, to pozostawało jedno – jego własne słowa. A te od samego początku były po prostu niespójne. Seweryn nie potrafił wskazać, gdzie dokładnie rozstał się z Asią. Raz mówił, że było to obok kościoła, innym razem, że było to w połowie drogi, a jeszcze innym, że przy pagórkach obok boiska. Ta plątanina wersji, co naturalne, budziła wątpliwości i coraz większe napięcie wśród śledczych. Co ciekawe, na jaw wyszedł także liścik. Basia, czyli siostra Joanny, z którą tamtego wieczoru dziewczyny wspólnie wyszły, potajemnie napisała do Seweryna, sugerując mu treść zeznań. Przyznała potem, że zrobiła to, bo chciała chronić siebie i jego i nie dopuścić, by ktoś zbyt szybko skierował podejrzenia w ich stronę. Ale niestety to działanie rzuciło dodatkowy cień na całą rodzinę i wzbudziło nowe teorie. Pojawiały się bowiem pogłoski, że Barbara mogła być wówczas zauroczona Sewerynem, że w cieniu relacji swojej siostry zmagała się z własnym uczuciem, z własnym poczuciem bycia mniej wyjątkową. Dziś pani Barbara odmawia rozmów na ten temat. Nie chce wracać do tamtych dni, nie komentuje i nie otwiera przeszłości. W tej historii pojawia się także aspekt, o którym nie mówiło się do tej pory głośno w mediach. Asia w ostatnim czasie przeniosła się do innej szkoły. Powodem tego był konflikt z jedną z dziewczyn. Konflikt, który wyraźnie nadwyrężył jej poczucie bezpieczeństwa i komfortu. Ten fakt dziś z perspektywy czasu może wydawać się marginalny, ale w kryminologii wiemy, że każdy szczegół buduje tło i wskazuje na możliwe napięcia, które mogłyby mieć wpływ na losy ofiary.
Tego samego wieczoru, gdy Joanna zniknęła, jej siostra Barbara, wracając samotnie z Żukowa, zapamiętała coś jeszcze. Coś, co do dziś budzi w niej niepokój. Opowiadała swojej mamie, że na trasie wśród krzaków czarnego bzu usłyszała dziwne szmery. Gałązki jakby się łamały, jakby ktoś albo coś się tam poruszało. Dźwięki, które nie miały racjonalnego wytłumaczenia. Zaniepokojona Barbara przyspieszyła kroku, a w końcu zaczęła biec, by jak najszybciej znaleźć się w domu. Dziś nie trudno nie zadać pytania, czy to właśnie wtedy, równolegle w tych zaroślach rozgrywał się dramat jej siostry? Czy Barbara mimowolnie była najbliżej świadka wydarzeń, które przesądziły o losie Joanny? Przez kolejne kilkanaście lat cisza. Żadnych nowych tropów, żadnych przełomów. Sprawa, która wstrząsnęła lokalną społecznością, wydawała się zamknięta na zawsze, aż do roku 2013. To wtedy, po 12 latach od śmierci Joanny, pojawiła się iskierka nadziei. Śledztwo zostało wznowione. W międzyczasie, kiedy śledztwo formalnie stało w miejscu, czyli nieco wcześniej, pani Wanda, czyli mama Asi, nie zamierzała bezczynnie czekać. Próbowała wszystkiego, byleby tylko dowiedzieć się prawdy o losach swojej córki. Udała się nawet do jednego z najbardziej rozpoznawalnych polskich jasnowidzów, do Krzysztofa Jackowskiego. Ten bez zawahania wskazał Seweryna jako sprawcę. Mówił o bezwzględnym chłopaku, który miał odpowiadać za śmierć Asi, a także o tym, że reszta jej rzeczy, która nie została odnaleziona, miała być zakopana. Te słowa rozpaliły w pani Wandzie iskierkę nadziei, że oto wreszcie uda się uchwycić jakiś trop. Jednak niestety, nic z tego, co powiedział jasnowidz, nie znalazło potwierdzenia w dowodach. Do sprawy chciał włączyć się również Krzysztof Rutkowski, znany z głośnych akcji oraz dziennikarz śledczy Janusz Szostak. Ten ostatni wielokrotnie podejmował się spraw trudnych, spraw niewyjaśnionych, takich, które wymagały determinacji i odwagi. Szostak pisał i mówił o zaginięciu Joanny, próbował nagłaśniać jej historię, jednak jego wysiłki również nie przyniosły przełomu. Dziś wiemy, że Janusz Szostak nie żyje i symbolicznie sprawa Asi pozostaje jednym z tych dramatów, które zabrał ze sobą jako niewyjaśnione. Co ciekawe, w toku działań śledczych badaniu wariograficznemu poddano nie tylko Seweryna, ale również siostrę Joanny Barbarę.
W tamtym czasie, w związku z jej dwuznaczną rolą w wydarzeniach i samotnym powrotem do domu, liścikiem podsuwającym treść zeznań Sewerynowi, również ona znalazła się w kręgu zainteresowania. Warto jednak podkreślić, że wariograf, czyli tak zwany wykrywacz kłamstw, nie stanowi dowodu procesowego w polskim systemie prawnym. Może być wyłącznie narzędziem pomocniczym, narzędziem, które pomaga budować strategię śledczą. Jak on działa? Wariograf nie wykrywa kłamstwa wprost. On rejestruje fizjologiczne reakcje organizmu w trakcie udzielania odpowiedzi. Mierzy między innymi ciśnienie krwi, mierzy rytm serca, mierzy aktywność oddechową czy przewodnictwo skóry. Z założenia każdy człowiek kłamie. I podczas kłamania towarzyszy temu stres, pobudzenie fizjologiczne, co właśnie może prowadzić do odmiennych odczytów. Ale, i to kluczowe, podobne reakcje mogą pojawić się u osoby zdenerwowanej, zmęczonej, a nawet takiej, która boi się samego badania. W tej historii istnieje jeszcze pewien trop, który rozpoczął wcześniej wspomniany dziennikarz śledczy Janusz Szostak. Dotarł on do lokalnych mieszkańców, a jeden z jego rozmówców zwrócił uwagę, że w tamtym czasie w okolicy pojawiało się kilku mężczyzn przejezdnych, mało znanych, a jednocześnie wykazujących duże zainteresowanie młodymi dziewczętami. To otworzyło przestrzeń dla hipotezy o sprawcy wędrownym, kimś, kto nie jest mocno związany z miejscem, kto przemieszcza się z wioski do wioski, z miasta do miasta. W kryminologii mówi się, że takie osoby często wybierają ofiary przypadkowe, a ich modus operandi bywa brutalny i chaotyczny, ponieważ po prostu nie liczą się z konsekwencjami w miejscu, do którego i tak przecież nie planują wracać. Ale kiedy spojrzymy na obrażenia Joanny i sposób, w jaki została potraktowana, rodzi się pytanie, czy był to atak nieznajomego, czy raczej właśnie kogoś, kogo znała? Ekspertyzy kryminologiczne i literatura kryminalistyczna jasno pokazują, że liczba i charakter zadanych obrażeń bardzo często wiele mówi o sprawcy. W tym przypadku mamy do czynienia z gwałtem, a następnie z brutalnym duszeniem. Ofiara osunęła się na ziemię, a w jej płucach znaleziono piach. Co więcej, ciało zostało pozbawione oczu i zębów, a niektóre elementy odzieży, takie jak majtki czy kurtka, zniknęły, już nie mówiąc o rozprutym brzuchu. To nie jest zachowanie przypadkowego napastnika, który chciał tylko uciszyć swoją ofiarę. To nosi znamiona tak zwanego nadzabijania.
A nadzabijanie pojawia się tam, gdzie w rolę wchodzą silne emocje sprawcy, gniew, frustracja, chęć dominacji, a niekiedy także fantazje seksualno-sadystyczne. Charakter tych obrażeń wskazuje na to, że sprawca nie tylko chciał pozbawić Joannę życia, ale przede wszystkim odebrać jej podmiotowość, zniszczyć jej obraz jako młodej kobiety. Psychologicznie pasuje to do profilu sprawcy, który znał Joannę, bo tylko wówczas taka furia i nadmiar zadanych ciosów miałaby sens. Miał problem z kontrolą gniewu i rozładowywał go właśnie poprzez agresję. Wykazywał skłonność do przemocy seksualnej, co przecież widać w samej sekwencji zdarzeń i prawdopodobnie, choć nie mamy takiej pewności, nie działał sam. Część hipotez sugeruje, że w zbrodni brały udział dwie osoby. Jedna przytrzymywała, druga gwałciła i zadawała obrażenia. Możemy więc mówić o sprawcy lub sprawcach silnie związanych emocjonalnie z ofiarą, którzy kierowali się nie tylko popędem, ale potrzebą upokorzenia. To bardzo często pojawia się w przypadkach zabójstw popełnianych właśnie na tle seksualnym w małych społecznościach, gdzie do głosu dochodzą zazdrość, urażona męska duma czy kompleksy. I nie da się nie uciec od pytania, czy była to osoba obca, przypadkowy napastnik, tak zwany zabójca wędrowny, czy jednak właśnie ktoś, kogo Joanna znała i komu ufała na tyle, by nie uciekać w tamtą ciemną noc. Jest jeszcze jeden element, który mnie zastanawia i którego po prostu nie sposób pominąć. Jeżeli faktem jest, jeżeli prawdą jest, że na przystanku pomiędzy Krąpielą a Żukowem doszło do stosunku seksualnego pomiędzy Joanną a Sewerynem, a przecież sam chłopak przyznawał to w swoich zeznaniach, mogło być to czynnikiem, który sprowokował sprawcę. W kryminologii znowu podkreśla się, że czynności seksualne wykonywane w miejscu publicznym w ciemności na uboczu mogą w określonych okolicznościach stać się punktem zapalnym. No bo jeżeli ktoś obserwował parę, czy to przypadkowo, czy celowo, mogło to wywołać w nim agresję, o której też wcześniej wspominaliśmy. U sprawców o profilu psychoseksualnym takie sytuacje często uruchamiają wrogość wobec kobiety, którą zaczynają postrzegać w kategoriach łatwej zdobyczy. I tu dochodzimy do dwóch możliwych scenariuszy. Scenariusz pierwszy. Sprawca obcy, przypadkowy. Jeśli rzeczywiście ktoś zauważył Joannę i Seweryna w intymnej sytuacji, mógł potraktować ją jako ofiarę dostępną. I to oczywiście wpisuje się w hipotezę o tak zwanym sprawcy wędrownym, którego również Janusz Szostak brał pod uwagę. Scenariusz drugi. Sprawca znany i emocjonalnie związany. Jeżeli był to ktoś z kręgu znajomych, kto darzył Joannę uczuciem, zazdrością albo poczuciem odrzucenia, widok jej z Sewerynem mógł wywołać gwałtowny, impulsywny atak.
Wtedy to brutalne obrażenia, gwałt i nadzabijanie, zadanie wielu ciosów, usunięcie oczu i zębów byłyby atakiem furii, chęcią zemsty, a przede wszystkim upokorzenia. W obu przypadkach mamy do czynienia z tym samym mechanizmem psychologicznym. Seksualność Joanny mogła stać się katalizatorem przemocy. Dlatego tak często podkreśla się, że nadzabijanie i seksualne upokorzenie ofiary, w tym rozbieranie, pozbawienie intymnych części garderoby, nie wynikają z przypadku. To manifestacja gniewu, kontroli i dehumanizacji. A Asia była młodą dziewczyną, która dopiero wchodziła w świat dorosłych relacji. Jej naiwność i zauroczenie Sewerynem zderzyły się z brutalnością kogoś, kto nie potrafił poradzić sobie z własnymi emocjami i popędami. Jeśli przyjmiemy za prawdziwe zeznania Seweryna, że na przystanku doszło między nim a Joanną do stosunku, to ten fakt również nabiera znaczenia w kontekście dalszych wydarzeń. Taki czyn może wzbudzać zazdrość, poczucie upokorzenia u kogoś, kto żywił wcześniej emocje wobec Joanny, albo nawet po prostu zwyczajną agresję u osoby o skłonnościach przemocowych. Jeżeli w okolicy znajdował się ktoś inny, być może ten, o którym mówiono jako o wędrownym mężczyźnie, a może właśnie nie, mogło to przyciągnąć uwagę, sprowokować atak i ostatecznie przerodzić się w tę dramatyczną zbrodnię. Takie scenariusze opisują między innymi badania z zakresu wiktymologii. A wiktymologia jest nauką o ofiarach przestępstw. Zgodnie z tymi badaniami ofiara wcale nie musi prowokować świadomie. Wystarczy, że jej zachowanie zostanie przez sprawcę zinterpretowane jako pretekst do agresji. Dlatego w analizie tej sprawy nie można pomijać faktu, że jeśli stosunek na przystanku rzeczywiście miał miejsce, mógł być tym punktem zwrotnym, aby wyrządzić Asi krzywdę. Dziś sprawą Joanny Wnuk znajduje się krakowskie Archiwum X, czyli jednostka, która specjalizuje się w najtrudniejszych, najstarszych i najbardziej tajemniczych zbrodniach. Trzymam za nich najmocniej kciuki, bo jeśli istnieje zespół, który może doprowadzić do końca tę historię, to jestem przekonana, że to właśnie oni. Nie możemy też zapominać, że w 2001 roku baza DNA wyglądała zupełnie inaczej niż dziś. Wtedy te narzędzia były dopiero w powijakach, a dziś mamy do dyspozycji nowoczesne technologie, dokładniejsze metody porównawcze i międzynarodowe rejestry. Wierzę, że właśnie te możliwości w połączeniu z doświadczeniem Archiwum X mogą wreszcie dać odpowiedź na pytanie, kto odebrał życie Asi. Ta sprawa nigdy nie powinna trafić w zapomnienie, a my, mówiąc o niej głośno, możemy podtrzymać nadzieję, że kiedyś poznamy prawdę.
Joanna miała zaledwie 15 lat. Była dzieckiem, które dopiero wchodziło w dorosłość. Miała swoje pierwsze zauroczenia, marzenia, plany, które zatrzymała brutalna przemoc. Każdy z nas mógłby być na miejscu jej bliskich, czekać, szukać i wierzyć, że drzwi jeszcze się otworzą. To, co możemy zrobić dziś, to nie pozwolić, by ta historia ucichła, bo milczenie zawsze działa na korzyść sprawcy, a głośne mówienie na korzyść ofiary. Dlatego pamiętajmy o Joannie. Pamiętajmy o jej rodzinie, która od ponad 2 dekad żyje bez odpowiedzi. I miejmy w sobie tę wiarę, że sprawiedliwość nawet po latach wciąż może nadejść. Chciałam jeszcze dodać, jako że na początku wspomniałam o tym, że Joanna miała brata. Rzeczywiście jest to prawda, Joanna miała brata, który umarł 31 maja podczas porodu, po prostu dusząc się. I Joanna również umarła 31 maja. Ja nazywam się Kamila Rolak i dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka podcastu ZET jak Zbrodnia. Zapraszam do zapoznania się z poprzednią sprawą dotyczącą zaginięcia 79-letniej pani Kazimiery Zaremby, która została pozostawiona sama sobie w obcym państwie, bez języka, bez bliskich osób, przez swoją wspólnotę duszpasterską. Sprawa ta została po dziś dzień nierozwiązana. Zapraszam również do subskrypcji kanału ZET jak Zbrodnia. Do usłyszenia.